Siema, siema widzowie, witam, witam serdecznie. Dzisiaj sobie powiemy o kilku naklejkach z pojemniku z naklejkami legend z Sztokholmu. Dlaczego? Gdyż sądzę, że jest tutaj wiele fajnych inwestycji i pojemnik będzie jeszcze fajnie rosnął w dosyć niskiej cenie, więc ma fajne proporcje na wzrost i naprawdę może fajnie polecieć. I zaraz pogadamy. Chciałem z tego pojemniczku sobie zainwestował i tak dalej. I jest szansa, może nie aktualnie najlepsza, ale jest. No i co, na wstępie zapraszam Was do subskrybowania kanału, do wbicia na Discorda. Naprawdę fajnie, fajnie to wychodzi. Jest prawie 1200 subskrypcji. Nagrywam to dzień jeden wcześniej, jeszcze przed wrzuceniem, więc bardzo fajnie, dziękuję wszystkim. No i co, sponsor kanału, jakim jest SkinsMonkey. Link do strony jest oczywiście w opisie. Tam macie darmowe 5 dolarów. Wpisujecie kod ELZARD i Wam daje do trade dodatkowe 5 dolarów, od 10 dolarów do 100 dolarów. I jak doładujecie 100 dolarów z kodem ELZARD, to macie również 35% opłaty, czyli doładujecie 100 euro, macie 135 euro na stronie, bardzo fajne. Polecam. I co jest jeszcze fajnego na stronie? Możecie mieć swoje tanie skinki na jakiegoś fajnego skina. Plus dodatkowo skin może mieć jakiś fajny craft, który możecie sprzedać za overprice na rynku. To jest jakiś fajny craft uspa, może nie jest jakiś super drogi, ale ładny, tak szczerze, moim zdaniem fajny. Jakby to jeszcze zamiast Snacksa było Virtus Pro, naprawdę by to super wyglądało. Ale dobra, przejdźmy do filmu. I tak, moim zdaniem jest to bardzo ciekawa inwestycja, tylko już na wstępie powiem, jest rysk. Dlaczego? Bo teraz może stać się wiele update'ów i wszystko może pospadać, więc ogólnie długoterminowo inwestycja w te naklejki jest super, ale czy wy chcecie zrobić to na short term dosyć i powiedzmy to short termować, że ten pojemnik piknie sobie i przez to na ceny naklejek też polecą dosyć w górę, jakieś tam kilkanaście groszy, co jest bardzo istotne, to spoko. No i tak, co będę z tego polecał? Zaraz przejdę do tych naklejek. Serdecznie z tej kapsuły chciałbym polecić 4 naklejki, nie będzie tutaj furii, od razu mówię, które według mnie będą spoko naklejkami. Tak, przede wszystkim ja już zacząłem inwestować w te naklejki. Trochę ryzyk, trochę nie, to zamówię sobie tam składam, ale ciul, mi tam aż tak nie zależy, więc zobaczymy. Siądzie to siądzie, nie siądzie sobie najwyżej poczekają u mnie w magazynach i sprzedam je później. Tak, poleciałem w te Ewilki, sobie lecę. Zaraz pokażę wszystko, za ile skupuję i tak dalej i jaki mam na to plan. Poleciałem sobie w te gambitki, polecę sobie w G2, jeszcze więcej, bo mam trochę G2 i polecę sobie w Liquid. Ostatnio zrobiłem głupotę, bo sprzedałem te G2 za 50 groszy na czysto dostawałem, bo na górce były, ale kupowałem po 30 chyba, więc zarobek tam był 20 groszy na sztuce, a trochę tam ich posprzedawałem. No i tak, dobra, przejdźmy do rynku. Bardziej konkretnie. No i co, moim zdaniem duża szansa na skok, nie? Tej kapsuły, przez to naklejki też pójdą w górę. Tutaj mam nowsze zamówienia. I tak, Gambicik. Liquid jeszcze nie złożyłem, jak widzicie, ofert. Gambicik sobie tutaj skupuję po 31 groszy mi się udaje, coś tam się skupuje, a zobaczcie, tutaj jest jakiś piczek się robił trochę, to 42 groszy. Okej, 167 się sprzedało, czyli żeby miał fajny zarobek, jakbym za tym sprzedawał. Ładna naklejeczka, bez tła przede wszystkim. Zobaczymy, będzie Paryż wyglądać, to wszystko wpłynie i tak dalej. A, jakieś tutaj to dostałem. No i zobaczymy, co będzie się działo na dniach. No jak nie, to najwyżej sobie to przytrzymam na long termika, nie?
Znaczy na dniach. Wiecie jakby o co chodzi, czy nie wleci jakiś source, nie chodzi tu o Paryż, nie? Paryż jeszcze nie ma, ale wiecie. Wiecie jak jest. Ewilki. Ewilki bardzo ładne naklejki, nie tylko Ewilki zawsze miały problem z tym, że one nie były jakoś super drogie, ale ja je skupuję już po 19 groszy, kilka wystawiłem, ale większość staram się chować do magazynów. Kupuję je po 11 groszaków. I tak, i będę je się starał się pewnie sprzedawać w long termie po jakieś 30 groszy. Tak sobie chciałbym je widzieć wszystkie 30 groszy, byłoby super, jakby się udało im dobić, a są ładne, moim zdaniem jest to możliwe. Gambiciki po jakieś 50-60 jak będą, jak da radę. G2 pewnie będzie jeszcze rosło, bo z ładną naklejką, do jakichś 80 obstawiam. Więc sobie tutaj skupuję je za 47 próbuję. Jeszcze mi się skupiły, ale wierzę w to, że się skupią i będę sobie czekał. Najwyżej się skupią. Mam ich trochę jeszcze w magazynach ze starych zakupów. I jeszcze był Team Liquid, ale z tym Teamem Liquidem jeszcze się wstrzymuję i tak dalej i wiecie, i mam tak do tego podejście, że jeszcze ich nie skupuję po prostu. Ale co? Jeszcze a propos tych kapsuł, przechodząc do nich. No halo, halo. Rynek Steam. Chyba że do nich nie przejdziemy. O, przejdziemy. To właśnie tutaj nam kandydaci trochę wystrzelili. Zobaczcie. Przed chwilą był jakiś pik do 16. Bardzo fajnie. Tyloo, o Jezu, Tyloo ile kosztuje? Tyloo kosztuje bogactwo. I ja w sumie jestem szczęśliwy. Zobaczcie sobie, tutaj sobie skupię od razu. Tyloo kosztowało 4 zł, teraz może teraz spadło. Nawet nie, ona się nie zatrzymuje. Naklejka, śliczna jest ta naklejka. Kurde, tak teraz na nią patrzę, były perspektywy, żeby ją kupić. Mam tam z 2-3, ale to jest nic, nie? Więc szkoda, mogłem się zainwestować. Naklejka wygląda po prostu ślicznie, pewnie będzie rosła cały czas, nie? Widzę ją w wysokiej cenie po prostu, nie? Holograf, zobaczcie, holo, Jezu, magia, 120 ziko, jeszcze niedawno po jakieś 50 zł. Piękna sprawa Tyloo. W ogóle ciekawe, dużo naklejek z Sztokholmu urosło, ale to nie będę się na tym temat dużo wypowiadał. Tu może zobaczyć, czekajcie, co tu jeszcze. No kupuję się cały czas Ewilki, jakieś Copenhagen, Flamesy, ale to tam już mniej istotna sprawa. No co, to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję widzom za oglądanie. Trzymajcie się i miłego dzionka. Cześć, cześć.